Wysiadłem na Widzewie. Jest końcówka długiego weekendu. jedenastego czerwca dwudziestego trzeciego roku. I tym krótkim nagraniem rozpocznę nową serię. Czasem będę szedł, czasem będę gdzieś jechał, siedział, pokazywał różne przestrzenie. A seria będzie nazywać się Ślepym okiem. Subiektywne spojrzenie. Na początek przykra kwestia, bardzo irytująca. Na przykładzie tym chcę pokazać, że w naszym kraju, pięknym, a jednocześnie bardzo dziwnym, nigdy nie będzie dobrze, jeżeli będzie tak się traktować ludzi, jak właśnie to daje przykład P K P. Abstrahuję od tego, czy rozkład dotychczasowy był lepszy, czy ten teraz właśnie od dzisiaj ustanowiony będzie korzystniejszy. Myślę, że to kwestia indywidualnych potrzeb każdego potencjalnego pasażera. Tu jednak chodzi zupełnie o coś innego. Jest długi weekend i w każdym cywilizowanym kraju, jeżeli wiadomo, że jest święto, mamy długi weekend, ludzie będą wyjeżdżać i zmieniamy rozkład na taki bardziej dostosowany do, jak tutaj to jest tłumaczone, potrzeb letnich wyjazdów, no to wypadałoby chyba ten rozkład zmienić na początek lub tuż przed tym weekendem długim. A tymczasem, no właśnie, u nas jest działanie z automatu, bo tak jest wygodniej, bo tak zawsze było. Jeżeli wprowadzało się rozkłady, to zawsze wprowadza się w drugą niedzielę jakiegoś miesiąca, kiedy następuje zmiana siatki połączeń. No właśnie, bo to jest traktowanie poprzez jakąś instytucję człowieka w taki sposób, że to nie instytucja jest dla zwykłego właśnie obywatela, podatnika, zjadacza chleba, nieważne jakby to nazwać, tylko my jesteśmy dla tej instytucji. Ja wiem, że to łatwo teraz w internecie sprawdzić.
Tylko że tak było od zawsze. To się nic nie zmienia. Można sprawdzić w internecie zmianę rozkładu. Oczywiście. Tylko właśnie tu chodzi o tę jedną małą kwestię, pewną zasadę, sposób podejścia, traktowania ludzi przez różne zinstytucjonalizowane podmioty, czy to urzędy, czy inne, działające dla ogółu. Tu jest po prostu działanie z automatu, bo tak my ustaliliśmy, tak jest od lat i nieważne, że jest w tym roku chociażby ruchome święto, które tworzy długi weekend, my i tak zmienimy rozkład na koniec tego weekendu. Według mnie brak słów. Może ktoś mieć odmienne zdanie, ale na mój gust dopiero wtedy, kiedy instytucje zaczną myśleć o ludziach, a nie my, my będziemy musieli myśleć tylko o instytucjach, to dopiero wtedy, kiedy ta zmiana nastąpi w naszym kraju, będzie mogło coś zmienić się na lepsze. Co o tym myślicie?